Cześć, siemano, z tej strony Kuba i tak sobie pomyślałem, by zrobić odcinek z Robloxa. No to pomyślałem, że zrobię. No to zrobię. I dzisiaj sobie pogramy najpopularniejszą, może nie najpopularniejszą grę w Robloxie, ale pogramy sobie w Jailbreaka. Jest dosyć popularny. Dlatego sobie dzisiaj w niego zagramy. Roblox, załaduj mi się. Roblox. Roblox, coś się stało. Pomocy, Roblox. O. Dobra. I tak, pójdziemy właśnie sobie teraz na Robloxa. Znaczy jest na Jailbreaka, co ja gadam. I pogramy sobie jako prisoner i spróbujemy obrabować jak największą ilość banków. Znaczy nie banków, tylko rzeczy. Tylko mi się muszą tekstury załadować i w ogóle wszystko, bo tak wszystko dziwnie wygląda. O. O. Bierzemy prisonera. Full jest, o kurczę. No to musimy wziąć policjanta. No to spróbujemy jak największą ilość złodziei złapać. Otworzę sobie dwa sejfy, które dostałem. Oczywiście ja mam nie za dużo pieniędzy, dlatego że wydałem na Lamborghini i ten. Na Lamborghini i ten, kurczę, nie chciałem zakładać hełmu. Na Lamborghini i ten, jak to się nazywało? Kurczę, helikopter. Weźmy sobie to, weźmy sobie to, weźmy sobie to, znaczy, weźmy sobie to, weźmy sobie to, to nie możemy. Weźmy sobie to i dobra. Nie możemy lecieć.
Weźmy akurat sobie helikopter. O, a akurat mamy fajną przesyłkę, która jest fajną, fajną przesyłką. Dobra, nienawidzę takich przesyłek, co tak lądują głupio. Nie weźmiemy tej przesyłki. Oj. Mam dzisiaj jakąś czkawkę. No i chyba będę musiał zaraz skończyć odcinek, albo nie wiem, dlatego że mam mało procent. No to, albo wiem, pokażę wam najgorsze więzienie jednego mita, znaczy secreta i patrzcie, to jest ten secret. Śmieszny. Chciałem zobaczyć prawdziwą twarz. Nie wiem, czy Massimo to zrobił, ale to jest śmieszne, naprawdę. Ale dobra, lecimy wam pokazać najgorsze więzienie, do którego można się dostać. Naprawdę. To szybko pokażę i kończę odcinek, bo tak szybko, bo ja nie mogę aż, bo ja mam mało procent, mówiłem wam. Jupka jej! Dobra. Ała. Oj. Ale to jest najgorsze więzienie, jakby co? Ja chyba, no i... No, ale to było właśnie to najgorsze więzienie, ten secret. No i to był taki krótki odcinek z Robloxa, dlatego żegnam się z wami. Do zobaczenia, do jutra. I odcinki są codziennie, o różnych godzinach, dlatego wam nie powiem dokładnej daty. No, ale do zobaczenia.